Jak możemy ocenić, że oddychamy prawidłowo? Że mechanika mięśni, które wprawiają w ruch nasz układ oddechowy, nie jest zaburzona, że napinają się wtedy, kiedy powinny i rozluźniają się także we właściwych momentach. Na ten moment mamy trzy elementy, po których możemy to ocenić. Czasami widać to już po samej postawie, do tego za chwilkę wrócę. Drugim elementem jest możliwość ocenienia wdechowego ustawienia klatki piersiowej. Możemy sami to zrobić i sprawdzić, czy takowe występuje. A trzecim elementem jest ocena, czy jesteśmy w stanie oddychać prawidłowymi torami oddychania. Mamy dwa zasadnicze, a w zasadzie trzy tory oddychania, o których za chwilkę jeszcze powiem więcej. Mówiłem wcześniej, że układ oddechowy jest silnie związany z emocjonalnością. Mamy opisane w literaturze trzy postawy, postawy niskiej samooceny, w których bardzo wyraźnie widać zaburzenia układu oddechowego. To jest postawa kogucia, postawa dyrektorska i postawa zrezygnowana. Te postawy zostały bardzo fajnie od strony psychologicznej i takiej biomechanicznej opisane przez doktora Andrzeja Rakowskiego, a wyglądają w ten sposób. Postawa kogucia to jest wdechowe ustawienie klatki piersiowej. Wygląda ona mniej więcej tak. I ona mówi: zobacz, jaki jestem piękny. Postawa dyrektorska to jest takie wychylenie środka ciężkości do przodu, także klatka piersiowa na wdechu. I ta postawa mówi: zobacz, jaki jestem silny. I mamy trzecią postawę, zrezygnowaną. Łatwo sobie wyobrazić, jak ona wygląda. To jest mniej więcej taka. Możemy ją już zauważyć często u dzieci w wieku wczesnoszkolnym. I taka postawa to jest postawa w zasadzie zamknięta dla układu oddechowego i dla klatki piersiowej. Jeżeli jest utrwalona, przechodzi w przykurcze struktur mięśniowych, które tutaj znajdują się z przodu klatki piersiowej i nie ma tego momentu rozwarcia, rozchylenia klatki piersiowej i możliwości nabrania pełnego wdechu. I to jest silnie związane z psychogennością, czyli z zamianą czynnika emocjonalnego, myślowego i poczuciowego na reakcję fizyczną w organizmie.
I układ oddechowy jest to tylko jeden z układów, który reaguje właśnie na tą psychogenność, natomiast w tym filmie i w tym kontekście o nim właśnie mówimy. Będziesz oddychać, tak?
Będzie normalnie oddychać.
Normalnie. Drugim elementem, który możemy samodzielnie wykonać, jest ocena wdechowego ustawienia klatki piersiowej, które jest niekorzystne. Fizjologicznie jest tak, że klatka piersiowa ma swoją elastyczność i niezależnie od fazy oddychania, czy wykonujemy wdech, czy wykonujemy wydech, jesteśmy w stanie wycisnąć z tej klatki piersiowej powietrze. Przykładamy drugą rękę w okolicy nosa i jamy ustnej, po to, żeby poczuć, czy powietrze, które wydycha pacjentka, dotrze do naszej ręki, żeby poczuć, czy po prostu powietrze jest wydychane. I teraz pacjentka sobie oddycha i teraz przy wdechu dokonujemy takiego niewielkiego ucisku. I ja poczułem na nadgarstku, że wyleciało powietrze. To samo powinno się stać w sytuacji, kiedy pacjentka bierze wdech i ja dokonuję tych ucisków. I teraz też poczułem, że to powietrze wylatuje. Jak nie mamy pewności, możemy przystawić troszkę bliżej. No, oddychaj normalnie. Teraz myślę, być może będzie nawet widać na filmie, ja wyraźnie poczułem, mimo że Asia brała wdech, to ja poczułem wydech na nadgarstku. I to świadczy o tym, że klatka piersiowa nie jest ustawiona wdechowo, tylko pracuje zgodnie ze swoją fizjologią.